Chodźcie, chodźcie tutaj. Jestem.
Ostatnio na Głębowie właśnie widziałem gościem tak samo ubranym.
Nie no, P K
Jeżeli nie mamy wyraźnego oznaczenia trafienia, a powinniśmy takie mieć, tak? Ręka w górę, dwie ręce w górę, tak, żebyśmy byli widoczni, tak?
Biegniemy?
Możemy.
Dobra, to chodź.
Co się tam wystaje z tyłu? A to jest antena!
Dobra. Budynek na naszej pierwszej, dwóch. Empty. Mówiłem. Na skra... Na skraju. Kurwa. No ja, tam jest ze trzech w tym budynku. Ze trzech jest. Nie wychylaj się. No, pokaż dzióbka. O, z daleka snajper.
Pojedynczy strzał.
No, pojedynczy był. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja się boję wychodzić, bo...
Ja wiem, że trzech jest minimum w tym budynku.
Ja tu pilnuję środka pola. Na razie.
Dobra, słuchaj. Ty nie możesz...
No właśnie.
Dostałeś, nie?
Nie, jeszcze nie, ale już wiedzą, że tu jestem.
Tam strzelają?
Tak, z dołu.
Okej. Chciałbym podejść do budynku, ale jak oni wszystko widzą...
Markera ma Kamszot. Powtarzam, gościu nazywa się Kamszot.
O.
A, to we mnie było.
Wiem, wiem, wiem. A tam jest minimum trzech.
Trochę ich wkurwiłem.
No żeby tych na drugiej nie było, to już bym wszedł do budynku.
Dlatego się tak boję tego okna, bo z tego mogą teraz nie wyjechać. Leci, blisko, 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 blisko! To ma podbiega do nas. Jo, leci.
First blood.
Nie daj im, nie daj im!
Jest.
Ładnie. Ładnie. Robisz to?
Aha.
Ja cię będę osłaniał. Ale klamką.
Wiem, wiem, wiem.
Dobra. Jestem. Idę. Za tobą. Tak,
Hit, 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 hit. Jeszcze ktoś gotowy?
Akurat wioskę też przejmujemy, więc to dobrze teraz puszować las.
Jak zdobędziemy las i drogę, to możemy się zbliżyć do budynków i wtedy możemy sobie z nimi walczyć.
Zajęta do połowy, Kaszub się broni. Mamy sekcję na północ od Kaszuba.
No. Paweł, tu musisz iść za nami, to się nie wychylę. Ja nie wiem, ja tam...
No ty ty.
Chłopaki, chłopaki zbierają kartki. A później będą pocztówki wysyłać.
Kaszuba. Takim łukiem, nie? Chyba.
Ta, łukiem, łukiem, koniecznie łukiem.
Za drzewami, panowie. Czekamy, czekamy. Paweł, jakby... Dobra, zbliżam się. Dobra, przemieszczamy się. I pójdź z krajem jak tamten. Cofnij się kilka metrów i wtedy biegnij na skraj. Szybko, szybko, szybko. Poczekajcie chwilę. Nie pali się. Czysto. Panowie, dziesięć metrów do przodu. Nisko, nisko, nisko.
Leży na glebie na dwunastej.
Na dwunastej gościu leży na glebie.
Trafiony. Przed nami, prosto, dwunasta. Ale podchodzę.
Czekajcie, czekajcie. Co?
Jeszcze jednego?
Mam jeszcze ze dwa.
Ja też mam dwa.
Co? Dobra, dziesięć metrów do przodu.
Do przodu!
Do przodu. Dawaj, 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 dawaj. Wzdłuż linii. Idź, bierz, bierz drogę. Jak ktoś ma kartki, zapraszam tutaj. Jak ktoś ma kartki, tutaj chodźcie. Kontakt! Na drugiej! W kraj lasu. A, dobra, minus, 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 minus. Na jedenastej minus.
Ja ci patrzę w to wejście cały czas, oni tam stoją w trójkę.
Okej, nasi. Z krajem biegnie trzech. Uważajcie las. Je, je, tam jest nasz.
A, czekaj, jaki to jest kolor niebieski?
A, jak z budynkiem?
Koło niebieskiego e, zabudowania.
Nie wiem czy jest, nie wiem czy jest, nie wiem.
Kurwa, ten gościu.
No kurwa. Gdzie Dąbal jesteś? Gdzie jesteś, Dąbal?
Kurwa, ty kuma nie on tam szedł.
Czego? A co, co brakuje ci? Chcesz karabinkę czy boczniaka?
Nie, bo tak, ale no nie wiem czy jest tam sens w sumie wchodzić.
Ale nie wchodź, bo on...
Ja wiem, oni jesteśmy otoczeni generalnie, nie?
Dobra, minus, daleko.
Akurat mi przestało działać. Amo mi się skończyło. Ja. Fark, fark, fark.
Kurwa.
E, minus! Koniec? Wystrzelane.